I co znajdowało się tutaj, na tym rogu, tu gdzie teraz jest ten piękny mural. Tu gdzie teraz jest ten piękny mural, znajdowała się olbrzymia kupa kości. Tak kopiec, taki usypany.
Tajemnice Gorzowa, tajemnice Gorzowa, nic tu się nie skryje i nic się nie schowa. Tajemnice Gorzowa.
To dziwne, to naprawdę dziwne, ale jestem na terenie Górek Gazowych, u nas w Gorzowie oczywiście. Dzisiaj będzie film. Film dziwny, tajemniczy, który nosi tytuł Kości Gorzowa, tajemnicze kości Gorzowa. Tak, w tej skarpie tam u góry znajdowano kości i te kości znajdowano również w różnych innych miejscach, ale wszystkie te znaleziska, które powtarzały się często na przestrzeni lat, były odnajdywane w tej skarpie mniej więcej tu, czasami tu, czasami tam, czasami tam, czasami troszkę dalej, ale te kości były odnajdywane. Skąd się wzięły kości w Gorzowie? Tajemnicze, nieznane, wzbudzające sensacje. O tym dzisiejsza opowieść będzie, a znajduje się na ulicy Żelaznej i na górkach gazowych, które zmieniły się nam niesamowicie wręcz. Jestem wstrząśnięty, jak znikają górki gazowe. Zapraszam. Dzisiaj będzie o kościach, o tajemniczych kościach w Gorzowie. Co jakiś czas w prasie i teraz w internecie ukazuje się informacja, że znajdywane są szczątki ludzkie, kości i tajemnicze takie niepewne jakieś domysły są prowadzone w tym miejscu. A w tym miejscu te kości, te czaszki, te szczątki ludzkie ukazywały się najczęściej na tej właśnie skarpie, gdzie u góry widać teraz właśnie wieżowce. To są wieżowce Konstytucji 3 Maja lub zabudowania, budynki ulicy Sportowej. Ta skarpa, która opada w dół do górek gazowych, kryje swoją tajemnicę. Jaka to tajemnica? Dwojaka. Są dwie wersje, skąd te kości, skąd te szczątki ludzkie w tej skarpie mogą się znajdować. Pierwsza wersja, bardzo prawdopodobna, jest taka, że mogła się znajdować tutaj właśnie u góry, tu gdzie teraz wieżowce, tak zwana góra Galgenberg, czyli miejsce straceń. Szubienica, szafot, miejsce, gdzie przez setki lat wykonywano egzekucje w naszym mieście. I tak, na pewno gdzieś w tych okolicach ona się znajdowała. Niektórzy mieszkańcy Niemiec, Landsberga, którzy zjawiali się tutaj na zaproszenie na przykład władz, tak jak bardzo znana jedna taka nasza landsberska pisarka, opowiadała, że właśnie tu się znajdowało miejsce straceń i z tej skarpy zrzucano ciała specjalnie takich jakichś mocnych złoczyńców, zwyrodnialców i te ciała tam gniły, a skarpa przez erozję została łaskawie po iluś tam latach zasypywała te szczątki. I teraz te szczątki nam się z czasem wydostają. Druga wersja jest taka, że obóz specjalny NKWD numer 4, który mieścił się obecnie na ulicy Chopina, tu gdzie jednostka wojskowa, tam był obóz zaraz po wojnie, rok 45-46, Ruscy Niemców, którzy umierali w tym obozie, właśnie zakopywano w tej skarpie, tam u podnóża tych wieżowców, które teraz w oddali nam tutaj majaczą. Zarówno pierwsza wersja, jak i druga wersja tych szczątków jest dosyć mocno prawdopodobna, niepewna, ale mocno prawdopodobna i kto wie, czy one na siebie się nie nakładają. Czy nie jest tutaj, nie pochodzą tutaj te szczątki zarówno z straceńców z góry Galgenberg, jak również z tych, których tutaj pochowała po kryjomu Armia Czerwona. Wszystko jest możliwe, a szczątki ludzkie co jakiś czas w tym miejscu się ukazują i podejrzewam, że ukazywać się jeszcze będą. Jestem w szoku, jak zmieniły się górki gazowe. Nie było mi tutaj 1,5 roku i znów jestem zdziwiony. Gdzie jestem? Za mną Sala Królestwa. Sala Królestwa, czyli miejsce spotkań, miejsce, ja wiem, czy to można nazwać świątynią Świadków Jehowych, ale coś przynajmniej zbliżonego do tego. Gdzie tu jest? Gdzie jestem? No tutaj, naprzeciwko mnie ulica Pomorska. Gorzowiacy wiedzą, gdzie to jest. A dlaczego tutaj kręcę i dlaczego opowiadam tutaj o kościach? Gdyż tutaj znaleziono również tajemnicze kości. Jacek Kowalonek, druga połowa tajemnic Gorzowa, opowiadał mi taką historię, że tutaj jak gdzieś były tajemnicze, opuszczone miejsca, pojedyncze drzewa, na którym dzieciarnia okolicznych bloków bawiła się i wykopywała kości. I taka prawda jest na pewno. Tutaj na pewno, z całą pewnością są na to dowody, są na to przekazy, są na to mapy. Kości mogły być znajdowane. Zaraz opowiem dlaczego. Natomiast Mam tą informację o tych znajdowanych kościach. No, Jacek Kowalonek jest rocznik 82, czyli jak tutaj gdzieś hasał po tych drzewach, mógł mieć przynajmniej 10 lat, czyli sprawa wydarzyła się w latach 90., w 90. latach jeszcze znajdowano tutaj szczątki ludzkie. Identyczna sytuacja jest, dlatego mam potwierdzenie, że te szczątki były znajdowane, gdyż jeden z widzów pracował przy budowie tej świątyni. No i opowiadał, że kości z ziemi wychodziły i to niejednokrotnie, niejednokrotnie. Miejsce bardzo tajemnicze, zaraz opowiem dlaczego.
A tutaj akurat bardzo łatwo udowodnić, dlaczego tutaj mogły wychodzić kości, szczątki ludzkie, czaszki i tak dalej. Te miejsce, tu gdzie jest sala królestwa, którą widzimy, i te bloki, te wieżowce, które widzimy w oddali, droga od Pomorskiej do góry, tam do Hanki, to w tym miejscu znajdował się cmentarz dla bezdomnych, dla ludzi ubogich, dla więźniów, dla, jakby to powiedzieć, chłopców, którzy przebywali w domu poprawczym, dla dzieci, które zmarły bez rodziców w domu dziecka, których nie miał kto pochować. Tak, XIX wiek oraz początek XX wieku, tak tu następowało właśnie takie pochówki. To jest pewne. Tu się znajdują, można znaleźć mapy, można znaleźć opracowania dotyczące tego miejsca i tego cmentarza. Ja o tym cmentarzu wspominałem w filmie Max Bar Okrutny. On na początku swojej działalności takiej większej zatrudniał chłopców z domu poprawczego. Ci chłopcy umierali i byli chowani właśnie w tym miejscu. Strasznie mnie skrytykowano za tą informację w filmie Max Bar Okrutny, gdyż niektórzy ludzie w naszym mieście, niektórzy historycy uważają Maxa Bara za świętość.
Gdzie jesteśmy tym razem? Gdzie jesteśmy tym razem? Tym razem jesteśmy, o, z tyłu ulica Fredry, tu jest rondo przy Słowiance, ulica Słowiańska, Fredry do góry. Co tutaj takiego ciekawego? Tu gdzie ten taki piękny mural nam ostatnio namalowano, taki mistrzowski. Ta uliczka, proszę sobie wyobrazić, pamiętam ją jeszcze z lat 70. Asfalt ciągnął się chyba dotąd, mniej więcej dalej się nie ciągnął. Tu były takie zabudowania sportowe, niewielkie. Tam była taka strzelnica, strzelano z KPKS-ów, gdzie teraz Słowianka. Strzelano też z łuków, grano też w tenisa na przykład. Tak mi tak pamięć sięga. W każdym razie były tu zabudowania sportowe, sięgające swoją historią chyba jeszcze czasów poniemieckich. Natomiast tu do góry, te wcięcie takie w tej skarpie, to zawsze było. I tu do góry ciągnęła się taka niewielka piaszczysta uliczka, piaszczysta droga gruntowa i szła do ulicy Długosza. Tam więcej nic nie było. Tam były w latach 70. działki kolejarza, dobrze mówię, i tylko ulica Długosza gdzieś tam się tak wyłaniała jako tak nierzeczywista, taka oderwana wręcz od Gorzowa. I co znajdowało się tutaj, na tym rogu, tu gdzie teraz jest ten piękny mural? Tu gdzie znajdowała się olbrzymia kupa kości. Tak kopiec taki usypany z bielejących kości. Nie były to kości ludzkie, były to kości zwierzęce, na pewno były to zwierzęce kości. I nie pamiętam czaszek. Same kości, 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 kości. Czasami mam wrażenie, że jakąś schizę mam, czy coś takiego, że w połowie lat 70. zapamiętałem jako dzieciak, który włóczył się, ja z tych rejonów jestem, który włóczył się po tych okolicach właśnie tą górę kości. Dzieci w wieku tam kilku lat są zafascynowane takimi rzeczami jak kości, dlatego tą historię zapamiętałem. Byłoby naprawdę fajnie, gdyby ktoś z widzów, któryś z moich widzów potwierdził mi tą historię. Ktoś, kto pamięta górę tych kości. Później te kości zostały usunięte. Mam nadzieję, że nie mam jakiejś schizy z przepracowania. Góra kości.
Skrzyżowanie ulicy Słowiańskiej i Fredry tam do góry. To była kiedyś w latach 70. tylko taka piaszczysta uliczka, nieutwardzona droga prowadząca do ulicy Długosza i na skrzyżowaniu tym na rogu piętrzyła się góra kości. No pamiętam to, no przecież jeszcze nie zwariowałem, pamiętam to, chociaż pytałem się różnych znajomych lokalsów, którzy mogliby mi coś powiedzieć. Nikt tej historii mi nie potwierdza, dlatego byłoby miło, gdyby któryś z widzów potwierdził mi, że nie zwariowałem do końca przynajmniej. I coś w tym wszystkim jest, a te miejsce jest ciekawe. O tym miejscu jeszcze będę opowiadał, gdyż tu niedaleko, stąd tam pod górkę, wybudowano bardzo ciekawy obiekt. To była ścieżka zdrowia i nie mówię tutaj o zomowcach z pałami, tylko o prawdziwej ścieżce zdrowia. Będzie kiedyś o ścieżce zdrowia, będzie kiedyś o panu Hopferze. Pan Hopfer, taki znany komentator sportowy, powiązany z Gorzowem. Dosyć tragicznie powiązany z Gorzowem, a Góra Kości, jak ktoś by miał informację, skąd ona się tu wzięła, bardzo proszę mi ją przekazać. Mam nadzieję, że materiał wszystkim się spodobał o tych tajemniczych kościach, które znajdowane były w Gorzowie.
Kości znajdowane jeszcze były z tyłu za szpitalem psychiatrycznym, ale to zupełnie inna historia. Będzie o tym osobny odcinek. Proszę o wspieranie kanału Tajemnice Gorzowa, łapki w górę, subskrypcję, a jak ktoś czuje się na siłach, to wsparcie finansowe. Zapraszam.
Ten film możecie Państwo zobaczyć dzięki naszej inwencji twórczej. Materiał powstał z własnych środków, bez wsparcia naszego miasta Gorzowa Wielkopolskiego.